Siema, z tej strony Weziv, a w dzisiejszym filmie będziemy płacili toksycznemu dzieciakowi 10 zł za każdego fraga, którego zrobi. No w sumie może dzisiaj naprawdę dużo zarobić na dzisiejszym filmie, jednak ja mu za bardzo nie pomogę w tym fragowaniu. Nawet powiedziałbym, że mu będę w miarę przeszkadzał, jeśli będę miał okazję. Ponadto oczywiście, no to mam nową myszkę, zapowiadałem to od paru dni. Za dobrze nie gram na tej myszce w Fortnite'a, bo mam ją od 2 godzin. Także generalnie, no to myślę, że naprawdę może to być ciekawie. Także co, myślę, że naprawdę mega fajny odcinek, no jeśli chcecie taki sam odcinek, tylko na przykład z dziewięciolatkiem, no to myślę, że możecie wbić tutaj 1000 łapek w górę pod tym filmem. Zapraszam do udostępnienia tego materiału znajomemu. Każdy komentarz o treści monitor serduszkuje, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, no i zapraszam do używania mojego kodu w sklepie z przedmiotami, czyli kodu DEADLE myślnik Weziv w sklepie w Fortnite. Będzie mi naprawdę mega, mega miło, jeśli byście to zrobili. Dobra, siema.
Siema, co tam?
<laughs> Piękny głos. Słuchaj, słuchaj, dzisiaj będę ci płacił za każdego fraga 10 zł.
O, to super, będę mógł nowe skiny sobie kupić. Czekaj, to ja może nie będę tańczył tych emotek z tych wiadomo co, <laughs> z prawami.
Ale to ja to mam wyciszone i tak. Tylko że słuchać na twoich głośnikach. <laughs> Bo ja mówiłem, że nie mogę edytować ani budować na tej myszce, co nie? Jak zanim zaczęliśmy nagrywać. Wiesz, co się okazało? Że ja grałem na tym, na Ameryce. I dlatego, bo miałem 150 pingu.
To ewidentnie Small IQ jest załadowane.
Dobra, to co? Na piszczącą lecimy.
Jak chodzi o fragi, to ja bym raczej polecił tą miejscówkę, bo specjalnie mnie wysyłasz w jakieś...
No dobra, niech ci będzie. <laughs> No może trochę specjalnie.
No.
<laughs> Chciałeś pod fragi grać i nikogo tutaj nie ma.
Ciebie nie wiem.
Nie!
Siema. 20 zł, dzięki.
Co tam u ciebie, Bambo?
Ogólnie mam dwa fragi, czyli 20 zł.
A, ogólnie to właśnie ci zabrałem fraga.
Ogólnie to tam se możesz, ja tak już mam dwie dyszki, więc proszę cię, chłopcze. Wiesz, to będę miły, masz.
No bądź lepiej miły, bo ci daję moje pieniądze.
Cię oskamuję cię ze wszystkich pieniędzy skąd.
A, czyli chcesz mnie oskamować, tak? Nikogo nie ma, ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
Dlatego specjalnie kieruję się na Tilted Towers.
Nie! Gdzie się kierujesz? Nigdzie nie idziesz. Ja mam dużą potę, chodź, dam ci. Dam ci dużą potę.
No ja wiem, no jakbyś miał dużo potem, to sam byś wypił. No ty masz takie słabe zagrywki, jak nie wiem, wiedźma z tego, z Kopciuszka. Co ty chciałeś uczynić, człowieku?
<laughs> No nic.
No właśnie, to się ode mnie odsuń, wariacie. <laughs> Wariatuncie. No o, enemies, enemies.
Gdzie?
Nigdzie.
Ale z kamer.
Ha! Skar jeszcze. Nie! Jest! Ha!
Dobra, tego nie było w planie, ale okej, niech ci będzie. Zaoszczędzić trochę na...
A kto powiedział, że ja cię podniosę?
<laughs> Ale ty mega śmieszny jesteś, zabawne, zabawne.
Ale to nie był żart.
Pokazać ci, co z tobą się stanie, jak mnie... O.
Dobra, już. Spokojnie.
Sferowe tornado jest w ciebie walone. Ty do mnie coś mówisz. Zabrałeś mi fragi, ale dobra, niech ci będzie.
No, no, no.
Dlatego kierujemy się na Slurp Trucka. O, enemies, enemies.
Gdzie? Bo nie widziałem. Nie, nie, nie!
O!
Co ty robisz? Ha! Jest! Już slurpa nie masz! No to co tam, kolego? Jak tam twoje fragi? Jak tam twoje fragi? Bo na razie to dwie dychy tylko zarobiłeś.
Ale... Wiesz co? Chyba powinieneś... Nie wiem.
O, dobra. Dzięki za info. Dobra.
I to... No, a dobra, a dobra, a teraz powiesz, o ja, znasz jeszcze.
Gdzie tu jest drugi kolega? Tutaj.
Dobra, quituję z tej gry.
<laughs>
Ja bym już miał tak 100 zł, ale no oczywiście, no chyba za 105.
Nie, nie mam maców.
Proszę cię, nie ma znaczenia, nie ma znaczenia. Poczekaj, poczekaj, ja idę do łazienki.
A bo ja sam jestem w gierce. Co?
Ale ja gram na 40 FPS-ach, więc daj mi trochę fory.
Nie. Gdzie lecimy?
No to tak, przyjemny park bardzo się udał. No więc tutaj, bo łatwo zrobić fragi z trochę na początku, a potem dobijać każde.
Nie. Nie no, zostaw moje pieniądze. Ale to może być celne?
Jak tego nie porobić, stracę wiarę w ciebie. Straciłem wiarę w ciebie. Ty weź się trochę postaraj, bo ja tu fraguję, a ty od jakiej aury giniesz? No proszę cię, człowieku. O, bananek. Zostań mym banankiem, stań wczesnym porankiem, fragujesz od rana i szerej na banana. I bo cię zapraszam, mam skina twojego crusha. Słodkie masz oczka, słodką masz skórkę, dalej nie pamiętam, bo ogłuchłem.
<laughs> Dobra, gdzie lecimy?
O, nie do... Ale naprawdę... Co? Czemu?
Ha!
Dobra.
Mój frag! Moje fragi oba!
Dobra, kiedy mam squitować już tą grę, bo nie rozumiem. Jak? Nie wiem. Dobra. 10 zł.
Co? Jak? Nie! No nie!
Proszę, nagram sobie odcinek.
A powiedz, że Weziv to najlepszy youtuber.
No dobra, zgrzeszę, ale Weziv to gorszy. <laughs> Najlepszy youtuber. No co jest?
Dobra.
Chciałbym powiedzieć, ja znajszkowany.
Oho, ktoś tu jest. Co tam?
Nie wiem, no to, ale to nie jest fair, że ty masz lepszy internet ode mnie.
<laughs> Dobra, leży jeden. Leży drugi.
O, czy to był... Nie, to tylko moje już zwidy. Już myślałem, że jakiś typ stoi, a to słup. Dobra.
<laughs>
<laughs> Ja już tyle złotówek widzę naraz na oczy, że
Ile ty masz fragów w ogóle? 3.
ty masz najlepszy lód.
Także co, to by było już na tyle w tym filmie. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. Ponadto każdy komentarz o treści monitor serduszkuje, także piszcie w komentarzu monitor, a ja wam przypinam serduszko. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. Gdyby każdy, kto mnie ogląda, zasubskrybował ten kanał wraz z dzwoneczkiem, to mielibyśmy, uwaga, ponad 100 tysięcy subskrypcji. Także zasubskrybuj ten kanał wraz z dzwoneczkiem, kliknij właśnie w ten czerwony guzik tam na dole, serdecznie cię do tego zapraszam. Ponadto właśnie każdy komentarz o treści monitor serduszkuje, zapraszam na mojego Discorda, na mojego Instagrama Weziv, na mój drugi kanał. No a ja się już oczywiście będę z wami żegnał, trzymajcie się, no i cześć!